Finał Mistrzostw Polski Superliga sześć, a z nami kierownik, e, można powiedzieć legenda e, <laughs> bydgoskich szóstek, albo może i ogólnopolskich szóstek, e, Marcin Gruszczyński, Galport w Świecie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Marcin, jesteście stałym bywalcem naszych turniejów, też mieliście okazję przekonać się, jak wygląda Liga Mistrzów w wydaniu sześcioosobowym w ubiegłym roku. Jak wrażenia, zapytam na początek z roku bieżącego, jak wrażenia, jeśli chodzi o tegoroczny Puchar i Mistrzostwo Polski?
Niezmiennie, pozytywnie i organizacja jest perfekt, więc od tej strony nie możemy nic narzekać. No gorzej z naszą grą, jakoś ten puchar nam nie leży, nie idzie nam, ale traktujemy to tak po części jako przetarcie przed Mistrzostwami Polski. No i zobaczymy, co dzisiaj będzie. Raczej dzisiaj powinniśmy wyjść w najgorszym wypadku z drugiego miejsca dalej, a co będzie dalej, no to wiemy po zeszłorocznych, że no play-offy rządzą się własnymi prawami i tam naprawdę jedna sytuacja może zdecydować o wyniku i o awansie dalej. I no czas pokaże.
Tak też było w Lidze Mistrzów, gdzie też rozkręcaliście się, można powiedzieć, z meczu na mecz. Byliście tą ekipą, której udało się wywalczyć awans. Ostatecznie zatrzymaliście się na ćwierćfinale, o ile mnie pamięć nie myli.
Dokładnie.
E, Powiedz, fajna przygoda i też motywacja do tego, by ponownie walczyć o przepustkę do Europy?
Oczywiście, że tak. No wiadomo, że zmierzyć się z drużynami, no już można powiedzieć, że w miarę, no wiadomo, tu się część trochę zmienia na mistrzostwach czy pucharze i tak dalej, więc gdzieś tam zawsze ktoś nowy jest, z kimś nowym się zmierzyć, no ale wiadomo, że z zagranicy drużynami fajnie się spotkać, zmierzyć, zobaczyć, co oni potrafią, jak oni grają, co robią i tak dalej. No przygoda super. Fakt, że zakończyliśmy na ćwierćfinale, niewiele zabrakło, jak to właśnie wcześniej powiedziałem, no zdecydowały niuanse, bo nie uważam, żebyśmy byli w tym meczu lepsi, no aczkolwiek straciliśmy o jedną bramkę więcej i odpadliśmy. Tak bywa, może, może się dzisiaj uda wygrać, no to pojedziemy i spróbujemy się zrewanżować i zdobyć wyższe miejsce, a jak nie, no to mierzymy też w tą Ligę Europy i żeby tam też spróbować swoich sił i, i pojechać.
Jesteście jedną też z tych drużyn, która, jak już mówiłem, gości u nas regularnie. To akurat pojęcie i orientację w szóstkach polskich masz doskonałe. Kto twoim zdaniem, które drużyny wymieniłbyś w gronie faworytów dzisiaj do zwycięstwa?
Dzisiaj mi trudno jest powiedzieć, bo nie oglądałem ani porannych grup, ani, ani jakby przeciwników, skupiam, skupiam się na swoich chłopakach, więc trudno mi jest powiedzieć, ale to wiadomo, że to będą częściowo te same nazwiska, te same drużyny, czy Grzybowice, Gladiatorzy, Ochota, plus część drużyn, które są nowe i wiadomo, że to na turniejach to jest tak, że to zależy kto jaki ma skład i z kim przyjedzie, więc to jest często trudne do określenia, jak, jak to będzie. My mamy dzisiaj dosyć ciężką grupę, bardzo wyrównaną, więc no mówię, drużyny, których mniej więcej nie znałem, aczkolwiek no wiadomo, że mój język gdzieś tam zasięgnął informacji na temat tych drużyn, więc mniej więcej wiedziałem, co mogą, kto coś może pokazać, więc trudno mi jest powiedzieć, kto będzie faworytem. No myślę, że to też dyspozycja dnia. Dzisiaj jest pogoda trochę lepsza do grania, więc może być różnie.
To tak na koniec zapytam, twoim zdaniem, wspomniałeś o tych drużynach z niższego koszyka, twoim zdaniem poziom tych drużyn właśnie z niższego koszyka, tych teoretycznie słabszych, się podnosi, bo mi się wydaje, że to jest to, co przede wszystkim ulega zmianie.
No na pewno, no z roku na rok ten poziom będzie rósł, ponieważ e, inaczej patrzą e, wszyscy już po, po, czy po waszej konkurencji, czy po Superlidze, e, co można osiągnąć, gdzie można być, e, czy grać w reprezentacji, czy wyjechać ze swoją drużyną e, za granicę na, na turnieje międzynarodowe, więc to gdzieś mobilizuje tych chłopaków i też, też jakby no ten poziom taktyczny przede wszystkim, bo wiadomo, że fizycznie to większość drużyn jest gdzieś tam przygotowana, ale taktycznie zupełnie inaczej do tego podchodzą. Już nie, nie na hura, gdzieś tam są taktyki, gdzieś się zamykają, czekają, więc ten poziom będzie rósł. Jak będą dalej istnieć i wy, i konkurencja, bo i wy bez konkurencji, konkurencja bez was, nie, nie, to, to jest zdrowa rywalizacja, która jest potrzebna nam wszystkim do tego, żeby, żeby ten poziom się podnosił i u was, i u nich.
Absolutnie rywalizacji się nie lubimy, uważam, że to zawsze może tylko sprzyjać rozwojowi. To pytanie na koniec, jako znowu do człowieka, do którego um, gdzieś tam, którego traktujemy jako osobę, która na tych szóstkach zjadła przysłowiowe um, zęby. Czy uważasz, że też ten poziom profesjonalizmu, profesjonalizacji szóstek to jest naturalny proces i to będzie postępować?
Myślę, że tak. Moim zdaniem szybciej szóstki będą na olimpiadzie niż futsal. Niestety, ale to jest zupełnie temat na, na, na inną rozmowę, ale myślę, że bardziej to się pojawi na olimpiadzie, więc to świadczy o tym, że ten profesjonalizm będzie też rósł z roku na rok.
Czego sobie i Państwu życzę. Dzięki uprzejme i miejmy nadzieję, że następna rozmowa już po wzniesieniu jakiegoś trofeum.
Również. Zobaczymy, czas pokaże.
Dziękuję.
Dzięki.